Panie prokuratorze, prosimy o komentarz.
Jesteśmy zadowoleni z wyroku. Szybko, sprawnie, sprawiedliwie. Nareszcie sądy pracują jak trzeba. No ale mi nie wypada wypowiadać się w tej kwestii. W tej kwestii proszę zapytać się sędziego.
Panie prokuratorze, y, panie sędzio, y, prosimy o komentarz.
W mojej wieloletniej karierze nie spotkałem się z tak dobrze przygotowanym materiałem prokuratorskim.
Ale, ale obrońca twierdzi, że sąd nie wziął pod uwagę okoliczności łagodzących.
Obrońca, proszę pana, to sobie może bronić dostępu do polskiej bramki. A sędzia jest po to, żeby skazywać.
Chyba y, sądzić.
Sądzić to pan sobie może, co chce. Póki co.